Cześć, jestem Ania, witam Was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak uczesać dwa koczki z zaczesanymi od dołu warkoczami. Mam nadzieję, że taki poradnik się Wam spodoba i że będziecie ćwiczyć razem ze mną. Aby uczesać dwa koczki z zaczesanymi warkoczami, należy poprosić osobę, żeby położyła głowę na kolanach, a główkę ustawić tak, żeby było nam wygodnie zaplatać warkocze od dołu. Ja moją położę na poduszce. Będę tutaj postępować bardzo podobnie jak w moim poprzednim filmie, w którym pokazywałam Wam, jak zaczesać jednego warkocza do koka, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to zachęcam do nadrobienia. Na początku wyznaczam sobie ilość włosów, która pójdzie do warkoczy. Ja wyznaczam sobie linię trochę powyżej ucha. Ale to też zależy, jak wysoko chcecie mieć koczki i warto samemu sobie ustalić, gdzie będzie przebiegać ta granica. I tą część, która nie będzie mi potrzebna do warkoczy, spinam gumką. Skoro to mają być dwa warkocze, muszę wydzielić sobie przedziałek przez środek. Ta część pójdzie do jednego warkocza, a ta do drugiego. Jedną z partii spinam sobie gumką. Będę zaplatać dwa warkocze dobierane holenderskie. Jeżeli nie wiecie, jak takie warkocze się zaplata, to odsyłam do mojego poradnika, w którym szczegółowo to opisałam. Adnotacja pojawi Wam się z prawej strony, a jeżeli już umiecie, to pokrótce przypomnę, jak to się robi. Wydzielam sobie partię włosów, dzielę na trzy części. Mam część lewą, środkową i prawą. Lewą część przekładam pod środkową, prawą pod środkową. Teraz dobranie włosów. Lewa pod środkową, dobieram włosy. Prawa pod środkową, dobieram włosy. Lewa pod środkową, dobieram włosy. Prawa pod środkową, dobieram włosy. Tutaj ważne jest, żeby wszystkie włosy dobrze ściskać. Z reguły włosy nie są zaczesywane w tym kierunku, więc mogą wystawać, wychodzić, trzeba je naprawdę porządnie zaczesać, żeby nic nie odstawało, żeby nie powstawały grudki. Więc polecam na to zwrócić uwagę. I powtarzam cały czas te dwa kroki. Staram się, żeby z lewej, jak i z prawej strony dobierać mniej więcej podobne partie włosów.
żeby po obu stronach było symetrycznie. I jeżeli skończyły mi się już włosy do dobrania, to zaczesuję jeszcze trochę sam warkocz, a następnie zaraz gdzieś około w tym miejscu zepnę go gumką. Tutaj nie trzeba zaczesywać warkocza aż po same końce, ponieważ i tak będziemy go później rozpuszczać. Spinamy go tylko po to, żeby łatwiej nam było zrobić kucyka, z którego później zrobimy koczki. I spinam gumką. Przechodzę na drugą stronę. Można jeszcze raz przeczesać włosy w kierunku, w którym będziemy zaplatać. Można też włosy delikatnie zwilżyć wodą. Wtedy powinno się je o wiele łatwiej zaplatać. Ponownie wydzielam partię włosów, dzielę na trzy części. Lewa pod środkową, prawa pod środkową, lewa pod środkową, dobieram włosy, prawa pod środkową, dobieram włosy i teraz cały czas dobierając włosy zaplatam warkocz. Pamiętam, żeby skupić się na dobieranych włosach, żeby żadnego włoska nie pominąć i wszystkie dokładnie zaczesać. I już po dobraniu wszystkich włosów zaczesuję warkocz.
Spinam go gumką. Ściągam gumkę. Nie wygląda to na razie za fajnie. Teraz wyznaczam przedziałek. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie zrobić jeden koczek z takich dwóch zaczesanych warkoczy. Ja jednak zrobię dwa. Biorę jedną ze stron i spinam wysoki kucyk. Biorę drugą i robię dokładnie to samo. Tak wyglądają kucyko-warkocze. Teraz będę zaczesywać małe koczki. Postanowiłam, że najpierw zrobię warkocze z włosów z kucyka, a następnie zaczeszę je w koczek. Zaczesuję luźny warkocz. Spinam go małą gumeczką. I teraz, przekładając włosy naokoło gumki, formułuję sobie koczka. To samo będę robić po drugiej stronie. Dzielę włosy na trzy części i zaplatam luźny warkocz. I teraz tworzę koczek i przypinam go wsuwkami. I tak wyglądają gotowe koczki. Mam nadzieję, że poradnik się Wam podobał. Będę wdzięczna za każdy komentarz, łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z materiałami. Ja się z Wami teraz żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.